To masz słaby ten. Siodełko słabe.
Chcesz być moim siodełkiem?
No, tylko zależy, czy jesteś dobrym, jak się mówi profesjonalnie na tego, co ujeżdża konia.
Ale ja na rowerze jeżdżę, nie na koniu.
Koniobijcą. Czy jesteś dobrym koniobijcą?
Koniobijca! Ja na rowerze jeżdżę, nie na koniu.
Czy to nie to słowo? Jeźdźcą!
Rower to nie rumak.
Jak to nie? Dżokejem czy jesteś dobrym?
Rower to nie rumak.
Rumak.
Nie, ani ogier.
No, nieważne.
No, podsumowane.
Ale trzeba się utrzymać.
Ty, a koniobijca to nie jest na rzeźni?
<laughs> Nie, to jest ten przed twoim ekranem.